Łapkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem w ciągu 5 sekund, a dowiesz się, jak wyglądam bez czapki. 3, a nie, 5, 5, 2, 1. Tak wyglądam, więc mam nadzieję, że zostawiłeś, bo Jezus. Jesteśmy na pierwszej mapce od mojego widza. Dzisiaj mapki widzów i to, co tutaj stworzył, jest chore. Zobaczcie. Fireout, gdzie wypłata? Fireout nie płaci swoim pracownikom. Nie dla psa kiełbaska. To nie ja, to jest jakieś kłamstwo. Usuńmy to stąd, tak, dobrze, nic się tutaj nie działa.
Za darmo dane?
Co to jest w ogóle? Czemu to jest tyle osób? Jakim cudem to też tyle osób kupiło? Tak to jest, się włącza dołączanie do wszystkich.
No to co?
Dobra, co to jest za tabliczka? Fryroad to biedak.
No?
Kto wyrzuca telewizor na śmieci?
Nie, bo się pytam, czy ktoś potrzebuje. No weź to
Co? Co?
A masz jak
No dzięki.
Nie, co to jest? Czemu to jest za śmietnik w ogóle? Kto to stworzył? Nie wiem, dobra, to jest chore, co to jest? Dobra, sprawdźmy dalej. VIP. Co? Naprawdę?
Baby do siebie.
Czemu tam jest ten Jerry w środku? Co jest? O lol, zadał.
Weź się pytam.
Czemu tam jestem przybity do jakiejś tarczy i wrzucili we mnie dom? Ej, to mój dom. Dom i w ogóle się nie mogę ruszać, o co tu chodzi? Czemu jestem... A, smutne. Ej, czemu to jest Cheetos? Kto go tu postawi? Fejrout jest bulowany.
Nie wiem, jak ona sobie.
Skopiemy ci zadek. No nie no, co to ma być? Dlaczego mnie kopią? Ej, jego można... Ej, mogę go przesunąć. Dobra, giniesz, człowieku. Giniesz, bijemy go, dawajcie, przewalamy go. A Simona się nie da. Dobra, chodźmy dalej w ogóle, bo to jest jakieś chore. Zobaczmy tutaj. Ej, Simon, dawaj na szóstą nagrywki, ok?
Chyba tak, nie wiem.
Co? Fejrout słabo się słychać.
Znaczy mi, ja nie pytam się.
Fejrout nie stać na telefon, bo jest... Czemu korzystam z telefonu? Zarąbałem mu telefon. No nie utknąłem! Jak to później? Dobra. Nie, nie. No co to jest za gra w ogóle? Używam telefonu. Ale jesteśmy na telefon, więc dobrze wiedzieć. Fejrout ma same jeden w szkole. Ile to trwa do... No nie, to moja nauczycielka, skąd ją wziąłeś?
Co? Co?
M22. Wiem, że to jest 5 przecież.
No, to pewnie mu co groziło.
Dobra, widzowie dają Robuxy Fejroutowi, a on nie oddaje. Daj 1K Robux, oddam 2K.
Przestał chlap.
Jakie kłamstwo! Oddaję! Ej, zostawcie moje Robuxy.
Co?
Ja, dobra, ta gra jest chora, kto to robił w ogóle? Dobra, zobaczmy podsumowanie.
Jak się rozumie, jak ja jeszcze mi
Podsumowanie. Fejrout to... Dobra, wychodzę z tej gry, ja mam dosyć, to jest jakiś hejt. Nie mam pojęcia dlaczego,
No mi tak powiedział, się.
Nie, dużo prawda, ja idę do 2 miesiące.
ale założyli mi stare ciuchy, ale to bardzo dobrze, bo to z grupy i ja bardzo je lubię i zawsze mi pasują.
A to się nie żeni,
Także jesteśmy sobie i ogólnie chyba resztę to było na górę, więc
Pójdę tylko
To może pół zero.
chodźmy. Tutaj jestem ja i tamtą mapkę oceniam na 2 na 10, bo mi już nie no tak serio to jest. No cześć widzu, co tam? No siema Fire. W końcu nie hejterska mapka jakaś, co to jest w ogóle? Dobra, nie rozumiem tego. Jestem twoim fanem i cię subskrybuję, wy też dajcie sub. Jezu, kolejny pros, widzicie, oddaję suba, więc wy też możecie zasubskrybować, ale chyba wszyscy subskrybują, jak subskrybujecie, to pozdrawiam serdecznie, zapraszam do mapy.
Aż ci
Co to jest?
Siwy.
Czemu jest tu jakiś DJ, DJ K?
On to mieszka na...
Ciekawe to jest w ogóle. Ja się kręcę, jakieś motory tu powstaje, tak się świeci wszystko.
A on mieszkał na tym chyba. Tam do tej żółtej wrzuć.
Zobaczmy, co jest tam na górze w ogóle.
Nie, to tu mówisz o Darku.
Ej, co tam się dzieje? A, to jest ten koncert po prostu.
Siwy, to mieszka tu.
Nie wiem, kto to wymyślił, serio. Ej, nie, te schody znikają, szybko, szybko, po nich, po nich, po nich.
To dalej. A to Zbyszek na raz mieszka tam, a mieszka tak przeważnie tu.
Dobra, dobra, dobra. No nie, jest, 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 udało się, dobra. I teraz chciałem iść tu? Okej, no zginę. Wiedziałem, nienawidzę parkouru. O, udało się, udało się.
No, na chwilę
Jak to teraz dalej zrobić? O kurczę, Fireroad is the best, dziękuję.
to tak wstał.
Tajne prze... O, o, o. O nie!
Nie wiem, czy dalej wstaje.
Strzelamy w Jerego! Strzelamy w Jerego!
Chyba nie
To się mówi.
Zginął serio, a teraz we mnie, dawajcie we mnie.
Jak on się napi, to do Agnieszki do A jak nie pije, to wiesz.
LOL, to działa! Możemy zabić Szymona, możemy się wyżyć. Mapkę oceniam na 8 na 10, bardzo fajna. Widzę, że jest straszna. Co to jest?
Tak, chodzi.
Otwórzcie mi!
Tak.
Fireroad, spokojnie, spokojnie.
Tak, na babci.
Nie martw się, jestem przy tobie, nie? Nie, no nie, no czemu jest...
Też był tutaj.
Otwierać, otwierać!
I on zwał.
Czemu się bokiem wyjdę? Aha, dobra.
Ale to udaru można wyjść.
Fireroad został zamknięty dla
Tak, ale nie, ale
Można, można.
rodziny Fireroad. O.
niby to już był taki mocny, że...
Jak zamknięty? Otwierać to, bo ja jestem rodziną.
Ale wiesz, no babcia przeżyła udar i zmarła.
Co to ma być? Czemu to jest moja i... Ja... Co to? W ogóle jaki to ma... Otwierać to! Otwierać, proszę! Nie, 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 nie. O, dzięki, dzięki.
Która? A to z buty się liczy, tak?
Noob no fire.
Co tylko?
Też miał udar, bo to też miał udar.
No, kocham cię skarbie. Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie to masz?
No tak na dworze tam. Nie na nie do
No super, to jest hejterska mapka, ale też miła. Nie rozumiem.
Myślę,
O kurczę, ja tam muszę wejść.
I
Dawajcie, wchodzimy. Więc okej, co to jest? Insert warning. Co? Fire, o co chodzi?
Mówię.
O ja, czy to jest jakaś dziura? Nie. No, nie rozumiem tej mapki. Lub polecam uciekać.
A ja autobus.
Chcę wejść na tą górę, to mnie najbardziej. No to jest admin! Admin sobie wlatuje po prostu, jaki nie fair to jest.
Przechodziłem.
Okej, także wchodzimy sobie na górę.
Świetnie.
Ej, no nie, Mandy! Nogą mi wolno. Dobra, chodźmy na górę. To po 6 latach. Ja jestem już staruchem i zwiędła twarz przez to wchodzenie.
ale żeśmy tu wlazło.
Co tu się dzieje? Co to jest? Witaj w piekle, przyjacielu. Tutaj będziesz się zajmować, dlaczego Fireroad to nie weźmie do odcinka?
Chodzi. Szumie. Chodź, wejdziesz to szybciej to przeładuj.
Odcinka chyba! Nie. A jest niebo gdzieś?
Nie wiem.
Halo, czemu to jest tylko piekło?
Owocem, owocem.
Ja nie wiem właśnie, to jest... O co tu chodzi w tej mapce?
Tam się byłem
Gdzie ja jestem w ogóle tutaj? Dobra, nie wiem, ktoś chyba znowu mnie hejtuje.
czabaty.
Idziemy stąd.
Tam byłem i to
Mapka fajna, bo 9 na 10. Tu jest sklep.
Nie zostało samo to.
Nie gadajcie, jak tu się zarabia Fireroady?
Marta mi dała.
Ej, jak tu się cokolwiek zarabia Fireroady? Dobra.
Shop. Aha, dobra, zakupowałem Fireoata i zarabiam!
To była I co ty mówisz, że to podobno fajne?
Ej, serio to działa! Ej, gościu, co jest? Dobra, czyli to jest prawdziwy symulator
Dzisiaj widziałem.
To mapka mówiła, bo ja nie znam.
Fireoata. Dobra, i co, mogę kupić coś w sklepie?
Ten taki przypalony brąz, jak śmieszki, nie ma AM.
Czemu to jest moja w ogóle web zawsze jest na tych grach i wszyscy ją się bawią? Kopią moją twarz.
Dobra, dawaj.
Kurwa,
Dawaj, kopiemy ją.
Nie bijcie mnie! Stop, stop, jestem smutny, znaczy właściwie wesoły na tym zdjęciu.
historyczne imię.
No ciekawa ta mapka, w ogóle fajnie, że ktoś to zrobił.
Jeszcze wiecie, no to było tu.
To jest kolejne, no nie wiem, dobra. Ciekawe, Twitter też jest jakiś, nie wiem, Twitter kody, dobra, nie działa żadny.
Nie, nie był.
Nie
Fajna?
Daję tutaj
pojechał.
No,
ocenkę 8 na 10, bo... Ej, czemu ty masz gadli? Czemu jesteś bogiem u mnie? Dobra, nie, dziwna mapka, to jest Fireoat Obby. Spróbujmy to przejść. Jeszcze tego nigdy nie Fireoaty?
no i czego?
Co to ma być?
Będę napierdolą.
Dlaczego tu... No kto mnie zabił? Mam nadzieję, że na końcu będzie się
No to mnie wołał, chodź na piwo.
No nie wiem.
opłacać to w ogóle przejść.
Popierdolę mnie, kurwa, z pracy wracam po dziecku, oni do szkoły, kurwa, Sebastian ciężko wstanie, on kurwa mnie
Dobra, to po jakichś arbuzkach. Czy to jest ziemniak, Mr. P, dobra. Potem trzeba... Aha.
No to
woła.
Jezu, no kto mnie wybił?
wtedy co byłem.
Dobra, żyję, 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 biegniemy, biegniemy, póki mam ochronkę. Szybko, szybko, dobrze, dobrze.
No.
Nikt tego nie zabezpieczył. Lecimy. Góra, Zizi. Gdzie tu mam iść? Tędy? Jak to wygląda strasznie. Dobra, już jestem prawie na końcu. Dino Piggy, okej. Wygląda spoko. Dobra, tędy. Siup, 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 siup. Jezu, jak to było niebezpieczne, dobra. Teraz po jakimś mouse. Czemu mnie zabiła? Co to jest na końcu? Co to jest, skok?
Tak.
Nie no, żart jakieś. Co to jest? Czemu to jest Biedronka? Chodźmy najpierw tutaj, bo ta mapka, co to jest w ogóle? Czemu to jest... Nie, no dobra. Daj pan Robuxa.
Arka.
Jestem biedny i muszę żulić pod Biedronką.
Halo.
Ha, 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 ja twój hejter, jesteśmy głupi, nie damy ci Robuxa.
Oj.
O co tu chodzi? Dlaczego ktoś takie coś zrobił? Co to ma być? Oliver, co to jest? Czemu to jakiś Oliver Fett stoi? Dobra, nie wiem, to jakiś żabka, czy ja tu jestem w ogóle w tej Biedronce?
A Bartek tu jest?
Nie ma, dobra. Kto to stworzył w ogóle?
Co to jest tutaj jest?
Jaki to ma sens? Jeszcze jakiś cheater wbił na serwer.
No, od bardziej.
Dobra, chodźmy tutaj. Tutaj nic nie ma, tu nie ma. Dobra, zobaczmy dalej, bo ta mapka jest naprawdę, to jest hejterzy w ogóle puli.
No, na wózku jeździ.
Pobili biedaka w klatce, bo nie miał Robux, a ja mówię, ha, i dobrze, tak Fire'owi. Znowu freak jakiś fame mają. Ja ci kręcę, dobra, zobaczmy dalej. W ogóle to jest ohydne to tło. Głupi dialog. Fire Road, poproszę gałkę czekoladową
No tego to tak było, chuj.
No to może wchodzę, ja też nie oglądałam, nie wiem.
Łodzia. Za gałkę 11 Robux Fire
Kurwa, dostaję.
Ale tak, wydaje mi się, że tak.
Road, ale ja mam tylko 6 lodzia, to ci nic nie sprzedam.
Szła drogą i miała wypadek, bo powiedział po prostu.
Co? Czemu ja płaczę?
Kurwa, nie zadziała.
Jezu, dobra, nie wiem, ta mapka naprawdę...
I boję się, pyta się mnie kurwa.
Dobra, co to jest? Widziałem, jak wyglądacie. Jak poza... Co to ma być? Co to jest? Czemu ktoś taki coś stworzył?
Pyta się mnie pyta.
To jest najgłupsza mapka, jaką widziałem, nie? Dobra, Slimon i Jędrak pobili Fireoata przy szafkach szkolnych.
Co robię? Powiedziałem, na razie to chwilę, na razie chwilę.
Ja chcę... Co to jest? Jerry mnie kopnął.
No to tam.
Ja chcę do mamy.
Działało.
Jak? Dawaj, jednak bij go mocniej, ja sobie popatrzę. Czemu Simon się nade mną znęca i Jerry?
Dopiero
Czemu tak zawsze jest? Dobra, nie wiem, kopią mnie jeszcze widzowie w ogóle skaczą po mnie.
też to co obejrzę później.
Groźny youtuber Fireoat, nie dał Robux widzom. Byłem w wiadomościach? Serio? Dobra, nie wiem, ta gra jest chora.